No moi drodzy, co tu mamy? Mamy kolorowe schody z cytatami. Myślałam, że będą jakieś zajebiste schody. I cytaty jakieś też już wytarte. W porównaniu do niektórych krajów świata, gdzie naprawdę jakościowo bardzo utrzymane są te kolorowe schody, no tutaj widzicie, szanuj egoizm drugiego. Aha, coś dla mnie. Bardzo dobrze, rękawiczkę ktoś zgubił jednoręki. Jak mówi moja koleżanka żartując, kiedyś jej ukradli rękawiczkę w hotelu skórzaną. Tylko jedną zgubiła i nikt nie zgłosił. Jakie ładne szkiełko niebieskie. I powiedziała z goryczą, jednoręki zabrał. No bo komu jeszcze potrzebna jedna rękawica, co nie? No jakiś mistrz drugiego planu zawsze wejdzie, nawet kiedy jest bardzo rano, jest mgła. mgła. Mam nadzieję, że to nie jest zabójca, a jeżeli jest, <laughs> to jego zdjęcie w moim telefonie zostało odnotowane. Ach, gubią ludzie rękawiczki, jeszcze jedna piękna. Wiecie co? Z kwiatuszkiem jeszcze. Kto, jak ktoś zgubił, przychodźcie tutaj. No, ale kiedy to zamieszczę, może już tu nie być jej. Ale kto wie. Kiedyś ogłoszenie nakleiłam w bloku sąsiednim o tym, że zamrażarkę sprzedajemy. To wisiało piętnaście lat. <laughs> Nikt nie chciał kupić. Wywlakło i odpadło. Ulica Piwna. W ogóle wiecie co? To jest największa po prostu moc w tym mieście. Dzielnica Kazimierz. Po drugą stronę od mosta, mostu ojca Bernatka. Nie, Bernatka. Przychodźcie tutaj, ładujcie się. Jest moc. I wcale nie mozzarella, tylko moc. A, a, aha, aha.